Ratujmy to biedne dziecko, które pod płaszczykiem pięknych haseł w obronie przyrody wykorzystywane jest do walk politycznych i ideologicznych. Słucham, słucham, bo pojawiła się taka wzmożona histeria na temat słów arcybiskupa Jędraszewskiego. Wszyscy protestują, wychodzą na ulicę, że powiedział coś skandalicznego, posłuchaj sobie, co powiedział. No i słucham, słucham i nic. I wszystko, co mówi, jest bardzo łagodne i stonowane. Powiem nawet więcej. Zauważyłem, że ten paniczny atak nie ma w sobie krzty rzeczowej analizy tego, co arcybiskup powiedział i polega na przekręcaniu tego, co powiedział. Bo skoro nie wiedzą, nie mogą się przyczepić do tego, co słusznie powiedział, bo ma argumenty, no to trzeba przeinaczyć, przekręcić, tak, żeby było łatwo nawalać. No to sugerują, że arcybiskup Jędraszewski chce zniszczyć przyrodę, że nienawidzi homoseksualistów i nawołuje chrześcijan do tego, by ich mordowali. Jakieś takie wymyślają bzdury totalne. Oszczerstwa, które wstyd w ogóle wypowiadać człowiekowi na poziomie. Jak można tak oczerniać człowieka, który trzyma język za zębami i wypowiada się bardzo łagodnie, bo można by było mocniej powiedzieć. Wręcz przeciwnie, w tych jego wypowiedziach jest to, czego brakuje w wypowiedziach jego oskarżycieli, czyli szacunek do człowieka, do różnych postaw, wyrozumiałość i tolerancja, o którą tak walczycie, obłudnicy. Przewrotność oskarżeń ekologistów wobec Kościoła polega na tym, że to ten sam Kościół był przed trzema wiekami atakowany za hamowanie postępu, rozwoju ludzkości, kiedy jasno wskazywał na fakt, iż niepohamowany rozwój przemysłu przyczyni się do degradacji przyrody, a przez to obróci się przeciwko człowiekowi. I to zarzucają mu to ci, którzy tak samo mówią o, o postępie, jak ci, co kiedyś o postępie mówili, gdy fabryki budowali i wycinali bez, bez opamiętania lasy i jeszcze atakowali Kościół, że im to w tym przeszkadza. Jedni i drudzy mówili o postępie i psioczyli na Kościół, że jakieś średniowiecze, że jakieś zacofanie. No taka sama gadka i no podstawili pod to inną treść. No ciekawe to jest. I to ci sami psioczą na Kościół, że mówił o seksualizacji. I trochę tak samo jest z Polską na politycznej scenie świata czy Europy. Ci, co tutaj Polsce zarzucają jakieś emisje C O dwa, sami na potęgę emitowali, wy, wywindowali się ekonomicznie na podstawie tej degradacji przyrody, a teraz nagle walczą z tą degradacją i, i akurat walczą najbardziej z tymi, u których tej degradacji na takim poziomie nie było. I przez to te kraje po prostu były trochę zepchnięte w rozwoju. Takim ekonomicznym czysto. <laughs> To jest przewrotność.
Tolerancję macie na ustach, a robicie dokładnie na odwrót. Na prawo i lewo rozrzucając podłe oskarżenia i przekręcenia wobec tych, którzy ważyli się tą waszą niekonsekwencję obnażyć. Nie tylko waszą, bo niekonsekwencję tego, w co wy wierzycie. Ta wasza zajadłość pokazuje, że nie macie argumentów. Zauważyłem jednak, że tak jak wcześniej ta histeria została wywołana, gdy mówił o genderyzmie, czy genderyzmie, tak? Tak teraz, gdy mówi o ekologizmie. Ludzie się czują urażeni, że ktoś zwraca uwagę na to, że oprócz słusznej obrony przyrody jest też zjawisko wykorzystywania tej obrony przyrody do tworzenia jakiegoś absurdalnego światopoglądu, który ostatecznie obraca się przeciwko tej przyrodzie i przeciwko człowiekowi, który stawiając przyrodę na pierwszym miejscu tak naprawdę uderza w człowieka. I tak jak zjawisko genderyzmu istnieje, obiektywne badania nie wykluczają uwikłania światopoglądowego i wykorzystywania tej wiedzy do tego, by fałszywie na naukę się powoływać. Dokładnie tak samo jest w przypadku aborcji czy homoseksualizmu, czy L G B T. <laughs> Bo nauka nie mówi, co jest dobre, a co złe. Nauka bada mechanizmy. A to, co jest dobre, a co złe, co jest właściwe, a co nie, to jest kwestia światopoglądu. I kiedy ktoś z badań naukowych mówiących, że takie zjawiska istnieją, że tak, wyciąga wnioski, że takie zjawiska są dobre albo złe, to to już nie jest nauka, tylko to jest wprzęganie wniosków naukowych w konkretne ideologie. Te ideologie mogą być słuszne, niesłuszne, ale to są ideologie. Czy tam światopoglądy. Bo dzisiaj też się przyjęło uważać, rozumieć ideologię jako coś negatywnego. Co wcale nie jest okej, niech se tak ktoś używa, tylko że no właśnie trzeba to rozróżnić. Ideologia gender istnieje, bo istnieją ludzie, którzy te badania wykorzystują, żeby sobie... A tak samo w samej nauce zresztą w prowadzeniu badań też nie ma całkowitej obiektywności, bezstronności. Badania też są uwikła-, uwikłany jest światopogląd. Dlatego jeżeli ktoś mówi o ekologizmie, to <laughs> jak ma taki światopogląd, no to cóż, cóż w tym dziwnego? Przyroda jest dla człowieka. Pan Bóg tak stworzył, że człowieka na końcu. Taki jest nasz katolicki światopogląd i to jest od dawien dawna. I żadna nauka tego obalić nie może. A kto tak twierdzi, ten po prostu ma braki z logiki, bo to są różne poziomy. Poziom wartościowania przekracza poziom nauki. Tak samo jest z aborcją. Możemy ustalić mechanizmy tam różne biologiczne, ale nauka nie mówi, że życie ludzkie się zaczyna od dwunastego, piętnastego miesiąca, czy tam tygodnia, czy odkąd dziecko tam kończy siódmy rok życia, czy nauka tego ustalić nie może. Jedynie logika przyłożona do pewnych światopoglądowych założeń. Jeżeli zgadzamy się co do założenia, że życie ludzkie jest wartością, nie wolno zabijać człowieka, tak? To logika prowadzi nas do tego, by nie przerywać go od poczęcia. Kiedy teraz wiemy, że to jest pewien ciągły proces od poczęcia, to nie wolno. A nawet wtedy, kiedy nie wiedzieliśmy, to w ogóle nie wolno nam było zabijać, przerywać tego procesu.
W ogóle. Z faktu niewiedzy wynika to, że skoro życie ludzkie jest wartością, to nie wolno nam eksperymentować. A ten, kto twierdzi, że nauka twierdzi, że to jesteśmy człowiekiem od dwunastego tygodnia, to nie rozumie, na czym nauka polega. Nauka nie może powiedzieć, kiedy, od kiedy nazywać człowiekiem. To nauka przyjmuje spoza siebie definicję terminów, rozumienia terminów. Bo to jest po prostu brak rozumu i zwykła podłość, ten atak na arcybiskupa Jędraszewskiego, który wypowiada się aż nazbyt łagodnie. Tego wszyscy porządni ludzie mają obowiązek się za nim wstawić, tym bardziej jeżeli się katolikami nazywają.
Ratujmy to dziecko i obrońmy arcybiskupa Jędraszewskiego przed wściekłym atakiem tych, którzy nie mają argumentów i próbują je zakrzyczeć wrzaskami. To podłe, to straszne. Nawet jeśli do końca nie wiedzą, co jest takie podłe i co jest takie straszne, wkładając mu w usta to, czego nigdy nie powiedział. Ludzie, którzy nie wiedzą, nie słyszą w ogóle tych jego wypowiedzi, myślą, no to pewnie powiedział, że trzeba zniszczyć świat, nie wolno dbać o przyrodę, człowiek ma ją niszczyć, trzeba mordować zboczeńców, lewaków i tak dalej. Otóż oświadczam Państwu, arcybiskup nigdy czegoś takiego nie powiedział, wręcz przeciwnie. Mówił o tym, że o przyrodę trzeba dbać, a ekologizm to nie ekologia, tylko wykorzystywanie przez pewne środowiska haseł ekologicznych, żeby zniszczyć przyrodę i zniszczyć człowieka pod przykrywką. To jest tak jak strażacy, co podpalają las, żeby później mieć co robić i udawać bohaterów. Jak złodzieje, co najgłośniej krzyczą łapaj złodzieja. I to się wszystko na tym opiera, całe te konflikty, antagonizmy. Ludzie nawalają w siebie, przypisując drugiej stronie to, czego nie powiedziała. I to jest też również po stronie obrońców arcybiskupa, którzy, którzy są takimi atakami prowokowani do reakcji z drugiej strony takich samych.
A na koniec taki drobny szczegół, bo arcybiskup Jędraszewski sam w tym wywiadzie o ekologizmie nawet nie pisnął. To było pytanie dziennikarza. Także wysłuchajcie najpierw tego, co komentujecie, zanim skomentujecie.